Hej, witajcie, z tej strony 3dexe, a ja was witam w grze horrorowej, czyli Choo Choo Charles. Każdy wie, znaczy, dobra, nie każdy wie, co to za gra, ale wyszła niedawno. I co, postanowiłem ją nagrać. Więc klikamy nowa gra. Kurde, jeszcze mogę w ustawienia wejść. No dobra, bo chciałem sobie trochę głośność dźwięku zmniejszyć, więc teraz ja się nie odzywam, a wy sobie oglądajcie.
I know it's been a while since we last spoke, but something has happened at the mines I've been supervising. No, trust me, you'll want to make time for this. You're looking for something big to keep your museum in business. Well, there's something big on that island. Real big. So many friends, and even my own son are still out there. If anyone can bring this thing down, it's you. It'll be the biggest attraction your city's ever seen, and you can help an old friend. Yes, meet me on the docks at sunset. I hope you're ready for a little monster hunting.
Okej, a więc widzieliśmy na zdjęciu Choo Choo Charlesa, który no jest w połowie ciuchcią, połowie pająkiem. Czekamy, czekamy. W tej chwili możecie zostawić suba, lajka, napisać komentarz. Komentarz to może być ciuchcia. No, możecie napisać komentarz ciuchcia.
Yes, sir. They call him Charles. Half train, half gigaspider from hell. We've been planning his demise for some time now and have nearly everything in order. Just a few people to meet and places to see. Simple errands, you know. <laughs> Yes, sir. Welcome to Aranearum, the island where miners dig their own graves. Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here.
Okej, ale zanim tutaj ten, to robimy dźwięk. Daję wszystko na 45%. 45, 45 i tutaj ogólna dźwiękość też 45.
Dobra, myślę, że mnie słychać, a więc dobra, idziemy. Gra wygląda akurat zarąbiście. Interakcja z przedmiotami.
There's a train shed at the top of the hill. One of the train operators was killed early on by the beast. If
Poczekajcie, bo głosy.
we could get to it, it could
Dobra, głosy mogą być, uważam, że tutaj nawet 80%, bo to chyba tylko głosy postaci.
be an indispensable tool on our journey. Stay close. We don't want to be exposed for too long.
Dobra, biegniemy za nim. Wiecie co, dam te głosy jednak na stówkę. Jakby co, tą grę ja nie oglądałem, więc nie wiem, co tu jest. Wiem, że jest ten... Czekaj, on tutaj pobiegł? Wiem, że jest ten Choo Choo Charles, ale nie wiem, jak on się pokazuje i co w tej grze w ogóle robimy. Czekaj, tędy, tędy. Dubi, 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 du. A tutaj jesteś. Hej.
Ah, shucks, it's locked. Not to worry, we can still find a way in. There's a small shack up the path that might have a key inside. Take this map, I just marked the location on it. See if the key is up there, and I'll look around some more.
No dobra, to pokaż mapę. A, no znaczy nie mapę, tylko... Okej, to coś jest tutaj, więc idziemy tam. Uj. Dubi, dubi, dubi. Chodź tutaj, wchodzimy. Otwieraj. Mamy klucz, wracamy. Pod I możemy patrzeć nasz ekwipunek.
<laughs> Good on you! Looks like you found it. Open up that door and lead the way.
A tutaj. Dobra, wchodzimy. Uuu, lokomotywa, ładna.
Moja lokomotywa. Dobra, odjeżdżam. Odjeżdżam bez niego. Twoja epicka lokomotywa, skorzystaj z niej, by szybko przemieszczać się po wyspie. O kurde. Pyk. A nie ma żadnego celownika? A czemu nie ma żadnego celownika fajnego, takiego, żeby widzieć jakoś, wiecie, gdzie strzelam? Muzykę raczej wyciszę. Dźwięki ogólne dam jednak na 50%. 50. 50. No i teraz może być. Dobra. Zsiądź. Ło, kurde.
Well, the exterior is a little rough, but everything looks to be intact. That gun you were looking at wasn't on here when I was evacuated from the island, but it sure looks fun to use. <laughs> We can light up Charles with it and take him down before he even... Are you ready to take this thing for a spin?
No dobra, to jedziemy. O kurde, ej, się stresuję, stresuję.
Yeah, baby! We're coming for you, Charles!
Powiem wam, że strasznie się stresuję.
Do you hear that? It's him! It's him!
O kurde!
Get to the gun!
Kim ty jesteś? Wypieprz Charles. Wynocha, już.
Careful! Don't let the gun overheat!
Charles, Charles. Ja wiem.
He's not taking enough damage!
Charles, wynocha.
Get some headshots!
Charles. Nie! Dobra, zostawiamy cię. Okej. Jedź do przodu, nie zatrzymuj się. Nie wiem, co to było, zaraz sprawdzę. Jedź do przodu, nie zatrzymuj się. I, ale on wygląda, ja pierniczę. Dobra, gdzie my jedziemy? Co to jest? Nieznana postać, misja nieobowiązkowa. Nieznana postać, misja obowiązkowa. Misja z bronią. To chyba musimy tutaj jechać. Czemu nie jedziemy? A nie jedziemy. Tam coś było, ale nie wiem. Tu. Ciekawe, co by się stało, gdybym wypadł z tego i byśmy musieli, nie biec. Dobra, czyli wiemy, kiedy Choo Choo Charles jakby chce nas zaatakować, kiedy jest takie tu, tu, o takie. Coś w tym stylu. Choo Choo Charles to jest wielki Człowiek... Pająk? Dobra, tak sobie zrobię. Powinno mnie raczej dobrze słychać. Jeśli w tym odcinku pierwszym nie będzie mnie dobrze słychać, to zapewniam, że w drugim będzie dobrze. A, no nie, mieliśmy tu pojechać. No dobra, to pojedźmy może do tej osoby. Stój! Stój! To jest stanie, czy to... Nie, to jest do tyłu chyba. Dzień doberek.
You must be the archivist that Eugene told us about.
Panie coś...
We're happy you came to help us out of this predicament with Charles and that madman Warren, you know. That old train of yours will need some major upgrades. There are some metal scraps in my barn that you could use. Here's the key to the barn. It's just up the path. I'll mark it on your map anyway.
Krótką ścieżką. Pokaż. No dobra, to przejdziemy się tam. Ale się stresuję, że tutaj Charles może do nas wyskoczyć. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Znaleziony złom. To jest złom? Tak, to jest złom. Dobra, tu mamy kolejny. Tu coś widziałem, tak. Tam jest kolejny. I tutaj chyba gdzieś raczej będzie. Nie. Tutaj, tutaj nie. Tutaj. O, jakaś karteczka. Pasza dla kur, pasza dla kóz. Część na ogrodzie. Nie no, chwila, no co, na co paszę i ogrodzie zwierzętom, które już zostały zjedzone. No. Ciekawe. A gdzie jest jeszcze... Przecież miałem tutaj... A, góra. Góra. Pyk, pyk i pyk. Misja ukończona. No dobra. Au. Lokomotywy szybciutko. Jakbym teraz słyszał czuczu, ale bym się nie wiem. Dobra, czekajcie, to jak teraz ten? To my teraz musimy zrobić tak. O Jezu, to musimy teraz... To ja mam pomysł, to pojedziemy my do tyłu. I po prostu pojedziemy tutaj. Tutaj, potem, nie wiem, jakoś tutaj może zmienimy drogę? Zobaczymy. Ale w tym czasie możemy tutaj pójść. I tutaj mamy ulepszanie. Mamy zwiększy maksymalną prędkość podczas ruchu naprzód i cofania. Zwiększy siłę rażenia wszystkich broni. Zmniejsza wszystkie uszkodzenia, jakich dostaje twoja lokomotywa. Czekajcie. Stój! Stój!
Teraz mam jakoś tutaj ten? Tak, widzę, dobra. Zmień mi drogę, dobra. Dawaj, dawaj do lokomotywy, do lokomotywy. No ryzyk, no ryzyk. Do przodu. No to tak, nie wiem, zwiększmy sobie szybkość. Zwiększmy sobie rażenie. I tutaj uleczmy na maksa, dobra. Dobra, już przyjechaliśmy tutaj. I pojedźmy do misji obowiązkowej. Jeszcze trochę drogi, więc... Luzik. Lagi. Oj, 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 lag. Co za laga? Jedziemy do misji obowiązkowej, więc zaraz będziemy stawać. To jest tutaj? Nie. Jeszcze za chwilę, jeszcze chwilę. Dobra. To tutaj. Stój. Dobra. O, złom. Czyli złom też ogólnie można znaleźć.
The monster hunter has arrived, I see.
Widzę, że przybył postrach potworu.
This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the wilderness if he is sufficiently harmed. We believe there may be a way to get Charles to commit to a mortal battle, however. Dispersed around the island are 3 eggs, locked in the island's 3 primary mines. Our theory is that putting these eggs in the temple at the center of the island will provoke Charles into a fight to the death. Unfortunately, the mining company owner, Warren Charles III, has placed armed guards inside each mine to protect the eggs. There's an egg in the mine just down the rail. Here's the key to the mine. I've marked the entrance on your map.
No dobra, a mogę wejść do twojego domu? Nie. No, czyli musimy jechać do kopalni. Mam rozumieć, czyli kopalnia jest... A tutaj, no dobra, no to podjedziemy tam oczywiście. Do przodu.
Że Charlesa nie ma. Nie chciałbym, żeby teraz nas wyskoczył. Nie chce mi się. Bo on chyba tak może wyskoczyć, czy... Raczej tak. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. I jest kopalnia. A mamy jeden złom, to nic nie zrobimy. Dobra, idziemy do kopalni. Tak. Otwieraj. Złom. Mamy karteczkę. Tak jest. Tak. Dobra. Czekajcie, bo teraz... Dobra. Tutaj, nie wiem, pójdźmy. Okej, nie tutaj. Ja nie wiem, gdzie mam iść. To jakaś skrzynia. A nie mogę jej otworzyć. To jest jakiś taki ten rekwizyt. Okej, teraz raczej tutaj musimy iść. Złom. Okej, idziemy do jakiejś kopalni. Coś tutaj.
You're in the wrong place, my friend.
Ja pierniczę, ała. Ja się wystraszyłem. Dobra, nie wiem. O, ja. Zostaw mnie. Ja tylko chcę iść do... Uciekamy.
Ale się go wystraszyłem, Jezu. Znaczy, nie było tak, że wiecie, że krzyknąłem czy coś. On mnie goni? Nie. Ej, to wszystko? No i zrobione zadanie. Jedziemy do tyłu. Mamy trochę złomu, więc możemy to ulepszyć. No jeszcze, żeby tak szybko tego odcinka nie kończyć, jedziemy do misji z bronią. Stój, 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 stój. Trochę do przodu. Dobra. I ta misja jest tutaj. O tam. Dobra.
To my spider train. As you can see, it is slightly backfired. Nearly cooked myself alive in that shed as I was testing it. Shoot dang. I would love to save the shed, though. If the flamethrower somehow still works after the fire dies down, well, <laughs> you can take it. I'd assume you're the monster hunter that folks have been expecting, so a weapon like
No dobra. Oj, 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 oj. Czyli co, ja mam czekać, aż ta broń się... A znajdź sposób, by ugasić dom, no dobra. No to spychniemy ten tutaj boiler. O, złom. Albo odkręcimy i zleje się. Dawaj, lej, lej, ja się trochę napiję. A, woda. Stoję na twoim domek, hello. Oj. Wbijam.
U, jakaś puszka farby. Użyj tego. A, mogę zmienić lokomotywie kolor. No i dobra, gdzie masz ten miotacz? Tu masz złom. Może zapytam się ciebie.
Using the water tank to put out the fire. Pure genius. Here, take old bug spray. Cause of this chaos. I don't want to see it anywhere near here again.
Dobra. Czyli ja już go mam? Tak? Nie wiem, wracam do lokomotywy. Ej, co wy na to, gdyby... O, jest, mamy spray na robaki, czyli miotacz ognia. O, zamontowaliśmy. Zobaczmy. O kurde. No i to jest broń. Co wy na to, żebyśmy jeszcze pod koniec odcinka pojechali sobie do przodu po prostu i poczekali, aż Charles nas zaatakuje, żebyśmy mogli go przetestować na nim miotacz ognia. A więc ja teraz czekam. Czekamy, czekamy. Może zaraz tutaj Charles wyskoczy. Tu ma jakaś skrzynka, ale raczej nie mogę jej otworzyć. Bo to by było trochę za proste. Nie wiem, jedziemy dalej. Szukamy Charlesa. Podpalam za nami. Halo, Charles. Ej, ale on się raczej powinien pokazywać, czy nie?
Znaczy co, on chyba się nie pokaże. Charles, hello. Kurde. No dawaj, chciałem na zakończenie odcinka jeszcze. Wiecie co, chyba się nie pokaże. Ale mam takie wrażenie, że jak zakończę zaraz odcinek, to już się akurat pokażę. No jeszcze, dobra, jeszcze chwila. Jeszcze dwie minutka i ten. Jeśli do minuty 27 się nie pokaże, to koniec odcinka. No, patrzcie, my jesteśmy tutaj. Zaraz całe kółko zrobimy. Zobaczcie, czekajcie. Bo patrzcie, my z tego miejsca, stąd przejechaliśmy tak, tak, całą tutaj, no nie tak, ale przejechaliśmy tu, no nie całą, ale tu, tak, o, już tutaj jesteśmy, rozumiecie wy to? A ja mogę zmienić kolor mojej lokomotywy taki bardziej przestarzały. No dobra. Więc to jednak będzie na tyle z tego odcinka. O, tu jest jakiś ten. Ja się zatrzymam. Wy subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. No, odpalamy. No to subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć, nara.